Witajcie. Każdy z nas widział słonia, czy to w zoo, czy może nawet i na wolności. Każdy też doskonale wie, że słonie są szare. Teraz wyobraźcie sobie zdziwienie leśniczego Tima Jansena van Vuurena, któremu udało się uchwycić różowego słonia. Ten cud natury biegł między dorosłymi krewnymi w Parku Narodowym Krugera w R P A. To jedno z najbardziej oszałamiających zjawisk, jakie widziałem w całym swoim życiu, stwierdził Tim. Różowe słonie z reguły występują tylko w kreskówkach. Zdaje się jednak, że jest to rzadkie zjawisko naturalne. Mężczyźnie udało się uchwycić na wideo trzytygodniowe słoniątko w różowym kolorze. Młode wyraźnie różni się od swoich dorosłych krewnych. Jak się okazuje, wśród słoni azjatyckich niezbyt często, ale wciąż regularnie rodzą się różowe słonie. Takie niezwykłe osobniki są czczone przez buddystów. Mówi się, że tajski król ma kilka takich słoni. Władca bardzo się o nie troszczy i dlatego każdy z nich ma przydzielonego dla siebie opiekuna. W Azji, gdzie słonie i ludzie żyją obok siebie, różowe osobniki czasami zostają uchwycone przez obiektywy fotografów. Mimo to spotkać różowego słonia afrykańskiego jest niezwykle trudno. Co więc sprawia, że te słonie są różowe? W rzeczywistości wszystko nie jest tak piękne, jak się wydaje. Te zwierzęta cierpią na leukizm, mutację genetyczną powodującą częściową utratę pigmentacji zewnętrznej powłoki. Często takie słonie nazywane są albinosami, choć to nie do końca jest prawdą. U albinosów melanocyty nie są w stanie zsyntetyzować melaniny, a z kolei w leukizmie nie ma w ogóle komórek pigmentowych. Jedną z najbardziej wyraźnych różnic między leukizmem a bielactwem jest pigmentacja oczu. U albinosów występuje brak pigmentacji tęczówki, podczas gdy oczy zwierzęcia z leukizmem mają kolor typowy dla swojego gatunku. Chociaż leukizm nie zagraża zdrowiu słoni, zwierzęta te narażone są na inne niebezpieczeństwa, ponieważ niezwykły kolor może na przykład przyciągać kłusowników. W kenijskim rezerwacie Garissa County kłusownicy zabili ekstremalnie rzadką białą żyrafę i jej młode. To, co się wydarzyło, było tragedią, jeśli myślimy o zachowaniu rzadkich i unikatowych przedstawicieli gatunku. Kłusownicy zabili ostatnią żyjącą na świecie samicę białej żyrafy, powiedział kierownik rezerwatu Mohamed Ahmed Nur. Mamy nadzieję, że różowy słoń będzie żył długo i szczęśliwie. Choć niestety bardzo często dorosłe osobniki porzucają swoje młode z leukizmem lub bielactwem, ten maluch ma ogromne szczęście. Bawi się beztrosko w wodzie ze swoimi rówieśnikami, a dorosłe słonie pomagają mu pokonywać kolejne przeszkody. Inne różowe słonie afrykańskie są najczęściej skazane na zagładę. Ich skóra niedostatecznie chroni je przed światłem słonecznym. Z reguły w suchych regionach Afryki te zwierzęta umierają, zanim skończą rok. Jednak wschodnioafrykańska sawanna ma łagodniejszy klimat. W Parku Narodowym Masai Mara, w którym żyje to cudowne słoniątko, tylko od grudnia do lutego panują ekstremalne upały, ale nawet w tych miesiącach słonie mogą znaleźć schronienie przed słońcem.
Smarują swoje ciało błotem, tworząc w ten sposób naturalną ochronę przed nim. Na dziś to wszystko. Nie zapomnijcie podzielić się wideo z przyjaciółmi. Oni też powinni widzieć, że różowe słonie istnieją. Dziękujemy za to, że byliście z nami i do usłyszenia wkrótce.